System SARE pozwala na zaimportowanie gotowego newslettera w formie pliku skompresowanego za pomocą archiwizatora zip. Plik ten powinien zawierać newsletter w formacie H T M L i grafiki. Importu możesz dokonać z poziomu Mailing Nowy. Zanim jednak przystąpisz do importu, sprawdź, czy plik odpowiada wymaganiom systemu. Dokładne wytyczne znajdziesz tutaj. Aby zaimportować gotowy newsletter, skorzystaj z opcji Dodaj plik zip zawierający spakowany newsletter. Kliknij Przeglądaj i wybierz ścieżkę dostępu do pliku. Jeżeli w pliku zip znajduje się również wersja tekstowa newslettera, konieczne może być wskazanie kodowania użytego do przygotowania tej wersji. W przypadku wyłącznie wersji H T M L wybór kodowania nastąpi automatycznie. Następnie kliknij przycisk Importuj. Jeżeli importowany plik zip nie zawiera niedozwolonych plików, system wyświetli odpowiedni komunikat. Możesz wówczas przejść do edycji newslettera. Jeśli importowany plik zip zawierałby niedozwolone pliki, system wyświetliłby listę wykrytych niedozwolonych plików. W takim przypadku należałoby poprawnie przygotować plik zip do pobrania i powtórzyć całą operację.